Siemanko, witam Was w kolejnym vlogu, a dzisiaj, jak widzicie, ja jestem na rozrzutniku. Ze względu na to, że od razu odwiewam e, owies, bo po prostu jest dużo ziela. I co, puszczamy. Tutaj idzie tam do żmijki, to ojciec zaraz będzie włączał, tam się później przerzucamy, ze względu na to, że po prostu jest trochę tego ziela, żeśmy kosili na takiej bardzo mokrej działce. No i chcemy uniknąć, żeby się po prostu nie grzało. Dlatego też odwiewamy. No i żeby było lepiej magazynować, no nie. Także ja tutaj już trochę odwiałem jedną przyczepę, już żeśmy odwieli w jednym garażu, także tutaj jeszcze mam trochę tych skarbów. Tam już tam widzicie, o, jest pryzma z tym brudem, jest naprawdę tego sporo. Dużo tej komocji jest, ale tak jak mówię, no było naprawdę mokro. No i cóż, jak chcieliśmy skosić, no i co? No i wyszło na to, że teraz trzeba wachlować, żeby po prostu zboża nie zagrzać, żeby się po prostu nie psuło. No i tyle, co ja tu trochę odwieję, zejdę na dół, pokażę wam, jak tam po prostu na dole już to jest w miarę odwiane. No i tyle. No my tu trochę żeśmy już odwieli. Trochę może być słabo widać. Ja się trochę pomyliłem, bo to jest mieszanka, a nie owies, ale ekologiczna. No i chodzi o to, chodzi o to, że tego syfu tu jest. Ekologicznego oczywiście. Zobaczcie, co tu się dzieje. Zobaczcie, co tu się dzieje. O. Najwięcej komosy nieszczęsnej. No ale to mówię, to tak mamy taką działkę, gdzie tam zawsze jest mokro. A na przyszły rok tam chyba później posiejemy słonecznik, bo to inaczej nie będzie sensu, bo to za każdym razem będzie to samo. A mówię, a to już jest fajne zboże do e, gotowe później, żeby się przepaliło i można już krowom dawać. Można dobrze do magazynowania, jest idealne, także to najważniejsze, bo o to nam chodziło, żeby się po prostu nie grzało, bo tutaj z ojcem żeśmy zobaczyli, że one trochę zaczęło się grzać i to na pewno było przez te chwasty, dlatego też po prostu kończymy to odwiewać zaraz. No i tyle, i nie będzie się grzało. Tu już to, co jest na kupce, to już nawet nie jest ciepłe, a na rozrzutniku trochę było takie ciepławe, dlatego też po prostu żeśmy zaczęli od południa z tym walczyć. Jedno, dwie w sumie przyczepy żeśmy już odwieli w drugim garażu, no i tu został ten rozrzutnik, to to jeszcze będziemy odwiewać, no i tyle. Taki vlog na szybko, się pytaliście, co będziemy robić z tym zbożem, także widzicie, no będziemy je odwiewać, żeby po prostu było dla naszych krów. Ja tradycyjnie zapraszam Was tutaj do obserwowania nas na Instagramie i zapraszam na nasze kolejne vlogi. Trzymajcie się, cześć.